Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. On ich zapytał: co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej Twojej stronie. Jezus im odparł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, który ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to 10 pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, witam serdecznie Was wszystkich. Powiem szczerze, że czuję się onieśmielony i lekko zestresowany. Onieśmielony dlatego, że nie pamiętam, kiedy celebrowałem Eucharystię w tak licznej wspólnocie. Ostatnie lata to jestem w jakichś mikrowspólnotach rekolekcyjnych albo po prostu siedziałem na pustelni w Eremie, gdzie więcej drzew niż ludzi. Więc takie ciekawe doświadczenie, tak po paru latach spotkać się w tak licznej wspólnocie. A zestresowany jestem lekko dlatego, że po pierwsze to Dominikanie. Chwała kaznodziejska tak kroczy przed nimi. No, nawet jak tutaj bracia mnie wczoraj podjęli, to na salce braterskiej to pierwsze pytanie, no i ojcze, jaki temat, jakie słowo przewodnie w homilii jutro będzie?
Po drugie, studenci zawsze mają uważne ucho, zawsze uważnie słuchają, więc to też już jest wymagające. A po trzecie, to jest Poznań. Tak. Na Śląsku płaczą, we Wrocławiu się uśmiechają, tak, zawsze przyjdzie, jest jakiś feedback. Nie? Warszawa, intelektualne twarze, widać, że próbują myśleć, nie, nad tym, co człowiek mówi, a w Poznaniu bardzo często tak poznaniak założy ręce i co najwyżej powie dobre kazanie. Pochodzę z Jeżyc, więc wiem, co mówię. <laughs> Moi drodzy, rekolekcja na dobry początek. Mam nadzieję, że to będzie dla wszystkich dobry początek nowego roku akademickiego. Tak jak sami tu studenci mnie prosili, przynajmniej tak była taka wymiana, w tych rekolekcjach chciałbym podzielić się tym, czym możemy się jako karmelici podzielić, czyli naszym doświadczeniem modlitwy. Jak się modlić, po co się modlić, tak, jakie tu są kierunki, wyzwania, trudności, przeszkody i to pewnie będzie na konferencjach jutro, pojutrze i w środę. Natomiast kiedy tak chwyciłem Słowo Boże przeznaczone na te kolejne dni, to przede wszystkim chciałem tak odczytać się w kontekście tego tematu, który zaproponowałem, tak, tego błogosławionego marnotrawienia. I tak szczerze mówiąc, tak chodziłem, chodziłem, myślałem i prawie nic nie mogłem wymyśleć, aż w końcu tak dojrzałem, tak zobaczyłem, że przecież te pierwsze dwa czytania mówią, opowiadają nam o tym, że pierwszą i najbardziej zniszczoną, zmarnowaną, utraconą egzystencją w tym wszechświecie było życie Jezusa. Zobaczcie, że najgorsze, co mogło się wydarzyć w historii ludzkiego gatunku, już się wydarzyło. Już gorzej nie będzie. Nic gorszego na nas nie przyjdzie. Po pierwsze, wydarzył się grzech. Utraciliśmy rajską naturalność, niewinność. Utraciliśmy raj. A po drugie, umarł Syn Boży. Został zamordowany. Zabiliśmy Boga. Dwa największe kataklizmy, dwa największe zniszczenia już się dokonały. Naprawdę wszystko, co najcenniejsze, już zmarnowaliśmy. Więcej się nie da. Wszystko, co najgorsze, już się stało.
I tak jak nosimy w sobie do dnia dzisiejszego konsekwencje tego pierwszego dramatu, bo przecież znamy doskonale i czujemy w sobie to wszystko, co wynika z tej skłonności do grzechu, tak również żyjemy, poruszamy się, jesteśmy otuleni, przeniknięci konsekwencjami śmierci Jezusa. Śmierci, która ostatecznie stała się dla nas zbawienna. Ziarno obumarło, zostało zniszczone i przyniosło plon obfity. I o tym jest dzisiejsza opowieść, opowieść tych niedzielnych czytań z Izajaszem na czele. Spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Szczerze powiedziawszy, to tłumaczenie jest fatalne. Bo przepraszam, ale sugeruje ono tak, że Bóg znajduje jakieś upodobanie, jakąś przyjemność w tym, żeby zmiażdżyć swojego syna. Jakby był sadystą. A przecież Bóg sadystą nie jest. Jak popatrzymy na inne tłumaczenia, przede wszystkim jak chwycimy do oryginalnego tekstu hebrajskiego, to tam jest mowa przede wszystkim w takiej prostocie o tym, że po prostu Bóg uznał, Pan uznał, że syn Jego, tak, sługa Jahwe, odda życie. Odda życie za lud. Odda swoje życie za ofiarę przebłagalną. Stanie się pokarmem miłości, tak, po to, żeby odkupić nas, zbawić, czyli po prostu uratować. I ten fragment z Księgi Izajasza, który dzisiaj słyszeliśmy, jest częścią całości pieśni o cierpiącym słudze Jahwe, o najpiękniejszym z synów ludzkich, o którym Izajasz powiedział, że ten syn nie miał wdzięku ani blasku, aby na niego popatrzeć. Nie wiem, czy też zauważyliście, czy może pamiętacie, ale te dzisiejsze pierwsze i drugie czytanie, choć w wersji lekko skróconej, ono również występuje w liturgii wielkopiątkowej. Najpierw czytamy Izajasza, potem czytamy list do Hebrajczyków. Kościół podsuwa nam dzisiaj słowo, tak, o tym, który zawisł na krzyżu. Wzgardzony, odepchnięty, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, zmarnowany. Bardzo często, kiedy czytam ten tekst o cierpiącym słudze Jahwe, zawsze przychodzą mi słowa ojca Jacka Woronieckiego, w tym środowisku doskonale znanego, tak, kiedy ta opowieść, kiedy zapytano go, co robić, tak, kiedy człowiek cierpi, kiedy jest mu trudno, kiedy już nie daje rady.
Ojciec Jacek odpowiada: nic, tylko przytulić się do krzyża. Przytulić się do krzyża. I dzisiaj właśnie o tym mówi również list do Hebrajczyków. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę w stosownej chwili. Spójrzmy na te słowa w kontekście Wielkiego Piątku. Nie? Że po liturgii słowa, tak, po homilii, potem po modlitwie powszechnej, wszyscy podchodzimy do drzewa życia, do krzyża, do tronu łaski. I za chwilę również to się dokona. Tak? Chociaż w inny sposób. Podejdziemy do ołtarza. Podejdziemy, żeby zaczerpnąć z komunii ciała i krwi Chrystusa. W każdej Eucharystii, w każdej wspólnocie Kościoła, ta, która zbiera się na celebrowaniu świętej uczty, tutaj jest tron łaski. Tron łaski, z którego możemy czerpać. Jednak co nam jeszcze podpowiada to dzisiejsze słowo? Sposób podejścia. W jaki sposób mamy podchodzić do tego tronu łaski. I to jest niezwykle istotne. Dosłownie list do Hebrajczyków mówi, żebyśmy z ufnością zbliżyli się do tronu łaski. Przepraszam, tłumaczenie z ufnością, natomiast dosłownie należałoby może nawet przetłumaczyć ze śmiałością. Tylko że właśnie problem języka, bo greckie słowo parezjas składa się z dwóch innych słów. Ze słowa wszystko oraz ze słowa mówić. To jedno słowo wyraża całą naszą postawę. Postawę człowieka zbliżającego się do Boga. Podchodząc do tronu łaski, do ołtarza, do Jego ciała i krwi, do Jego krzyża, mamy być ludźmi, którzy w całkowitej wolności będą mogli Mu powiedzieć wszystko. Absolutnie wszystko. Za chwilę będzie taki moment, który często gdzieś tam nam umyka w takim świadomym przeżywaniu mszy, no bo jeszcze na homilii to jakoś tam się skupiamy, żeby słuchać bądź nie słuchać kaznodziei. Potem wyłączamy się troszeczkę, no bo jest ten moment, gdzie przychodzi pieśń, tak, idzie koszyczek w róg, gdzie trzeba przygotować ofiarę, tak, a tu wydarza się ofiarowanie na ołtarzu. Ofiarowanie darów ofiarnych, nie tylko tych, które mają się stać ciałem i krwią Chrystusa, ale jest też również moment, w którym ty możesz siebie ofiarować Bogu. To jest ten moment, w którym przychodzisz i możesz Bogu powiedzieć absolutnie wszystko.
Oddać Mu wszystko dosłownie. Po co? Po to, żeby On to przemienił, przebóstwił, dotknął, otulił. Jesteśmy zaproszeni do tego w szczególny sposób w tym momencie ofiarowania, ale potem, tak, w momencie przyjmowania Komunii Świętej, jeżeli ktoś nawet z jakichś względów jest dzisiaj, tak, wyłączony z tej komunii ciała, proszę pamiętać, że nigdy nie jesteście wyłączeni z komunii z Chrystusem, z komunii krzyża, z komunii wspólnoty, komunii miłości. W tej komunii na mocy chrztu zawsze jesteście. I list do Hebrajczyków dzisiaj nas zaprasza, powiedz Mu absolutnie wszystko. Wylej przed Nim całą swoją duszę, ze śmiałością, to znaczy z ufnością. Powiedz Mu, jak żyjesz, co cię dręczy, co cię boli, czego się lękasz, jaki grzech ci ciąży na sercu, z jakim grzechem nie możesz sobie od wielu miesięcy być może poradzić, z czym w ogóle sobie życiowo nie radzisz dzisiaj. Wyznaj Mu swój grzech, swoją kondycję, swoją słabość, kruchość, delikatność. Wyznaj Mu wszystko i nie zatrzymuj nic dla siebie. I przy tym tronu łaski, przy ołtarzu Pana, przy Jego krzyżu, gdy w postawie pełnej ufności, śmiałości zdecydujesz się Mu powiedzieć wszystko, oddać Mu wszystko, ofiarować Mu wszystko, co On wówczas zrobi? Zrobi to, co mówi dzisiaj Ewangelia. Syn Człowieczy nie przyszedł, aby Mu służono, ale żeby służyć. Zdejmie swoje szaty, ubierze fartuch, ręcznik, weźmie miednicę, dzban z wodą i zacznie ci umywać nogi. Dlaczego? Bo wie, że już jedno życie zostało zmarnowane i nie chce, aby się zmarnowało kolejne. Będzie ci służył do końca, aż po wszelkich udrękach, jak mówi dziś Izajasz, ujrzysz światło i nim się nasycisz. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby Mu absolutnie dzisiaj wyznać wszystko. Bardzo lubię ten fragment z Ewangelii Świętego Mateusza. Przez wiele lat jakoś tak życiowo w ogóle mi towarzyszy, który mówi Pan Jezus: wy wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, przyjdźcie do mnie, a ja was pokrzepię.
I znowu to nasze polskie tłumaczenie, zwłaszcza to polskie pokrzepie jest no takie słabe, bo trochę tak mówi, nie? Poklepię cię po ramieniu, dam ci kanapkę na drogę i jakoś to będzie. Nie? A jak tak wczytamy się w różne tłumaczenia tego oryginalnego tekstu, to wyłuskamy z niego, że Pan Jezus mówi: wy wszyscy, którzy jesteście utrudzeni życiem, którzy jesteście życiowo styrani, którzy być może twarzą po ziemi już ryjecie, którzy już naprawdę nie macie sił, przyjdźcie do mnie, a ja wam dam anapausis. Pokój, jakiego świat nie jest w stanie wam zaoferować. I to nie znaczy, że problemy znikną jak na pstryknięcie palca. Dam wam pokój taki, którego nikt i nic wam nie zaoferuje. Tylko proszę cię, przyjdź do mnie. Przyjdź z ufnością. Przyjdź ze śmiałością i wyznaj mi wszystko. Oddaj mi wszystko. Zostaw wszystko na ołtarzu. Po co? Po to, żebym mógł tego dotknąć i przemienić. I wiecie, właśnie medytując też nad tym słowem, choć właśnie na początku nie do końca widziałem te wszystkie połączenia, z czasem wyłoniło mi się, ujawniło to, że no właśnie mamy mówić o modlitwie w tych rekolekcjach. I tak naprawdę tak, modlitwa to nie techniki, metody, drogi, rodzaje, akcenty. To wszystko jest ważne, o tym wszystkim sobie powiemy, bo każdy człowiek jest inny i potrzebuje trochę innych dróg i podpowiedzi. Ale tak naprawdę w każdej modlitwie, w każdej medytacji chodzi o to samo. Abyśmy z ufnością przychodzili do tronu łaski, abyśmy z ufnością przychodzili do Jezusa, abyśmy nie zmarnowali życia, bo już jedno życie zostało zmarnowane. Wy wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, przyjdźcie do Niego ze śmiałością i powiedzcie Mu wszystko. Nie zostawiajcie nic dla siebie, aż przyjdzie w końcu dzień, gdzie ujrzysz światło i się nim nasycisz, bo światło życia posiada tylko Chrystus. Amen.